Siemanko, mam dla was odcineczek z ostatniego live'a, gdzie wspólnie z widzami ograliśmy fajny meczek, oczywiście na zero budowania. Udało nam się wygrać, więc zapraszam na odcinek. Pamiętajcie o kodzie szalony T V. I co, życzę miłego oglądania. Trzymajcie się, cześć! Na platformę?
Skok. Ja zaklepuję skok. Dobra. O, teraz słychać, bo coś mi, bo mi się wyłączyło mikro. Nie popełnię tego samego błędu. Zaraz przyjdę. Co?
<laughs> Ale mam laga.
Ej, będziecie mnie chronić, bo ja zaraz muszę na chwilę pójść, zanieść babci kawę.
No, ja jestem daleko, nie? To...
Dobra, pa. Zaraz przyjdę.
No.
Zabili już bossa.
Roza? Zrobiłeś? Czy oni? Ja jestem daleko od was.
Eee, no jakieś typy.
Jestem.
Ej, zabili bossa już.
Tak?
No.
To do sejfu chodź, w stronę sejfu.
Zaraz do was podpłynę. Żeby polutować coś porządnego, nie? Dobra.
Ja mam szesnaście amunicji.
Kurde, jak się wchodzi.
A gdzie jest ten safe?
Ja...
Może ich zagazuję.
Tutaj. Nie tutaj. Tutaj.
Tutaj gdzie ja.
U góry, u góry, rozbij górę.
Tu.
Dobra, czekaj.
Ojej.
Ja bo tu się na pewno da wejść. No, właśnie.
Masz?
Jestem.
Ja ich mam! Pójdzie.
To kampimy tu.
Leży. Nie, ja już się powaliłem.
No dobra.
Wszystkich?
Jeszcze jeden został. Zabici. <laughs>
O Jezus.
Mówiłem, że wam przyjdę pomóc, nie?
Do liftu. No, ja zaklepuję łuk znowu.
Bierz ten łuk, po co mi to?
Ja kocham łuk.
Jest coś fajnego zostało?
Łuk. Kocham łuk. A chce mi ktoś dać trochę ammo do pompy?
Biorę to. Biorę snajpę, biorę
A jest karta? Jest karta?
Nie, nie wiem.
snajpę.
Jest, ja wziąłem już.
To chodź. Do safe.
Macie ammo do snajpy?
Nie, no mam dużo.
Ja nie.
Ja mam sześć, sześć się. Nie mam dużo, ale sześć. Ej, podziel się trochę lutem. Nie wszystko bierzesz sam.
Dobra. A to spada.
Nie lubię. Nie lubię.
Ha.
Uuu, to lubię.
Chyba. A tu skar.
To też lubię.
Weźcie ten. Dajcie trochę do tej snajpy. O kurde, gazuję.
O Jezus, kto to rzucił?
Ale to wam nic nie bije.
Nie ja.
A, no rel.
Daj ten. Amunicję do snajpy jak masz. Podziel się tylko. Nie musi być cała.
A no mam mało.
O, dobra, dzięki.
Ja mam, ale też mało trochę.
Tej pomp tę pompkę bierzesz, czy nie?
Tak, chyba że chcesz, to sobie weźmij.
No, bym się wziął.
No to sobie weźmij. A dasz ammo do pompy?
No też mam mało, ale podzielę, wiesz.
Bo ja mam zero. Starczy na razie.
Dobra, spadam, bo strefa zaraz. A tu rift jest, nie?
No jest.
O, ty znowu.
Dawajcie tutaj. Ja baguję deskę.
Auto i kroki.
Ja leczę się, ja leczę się. Ej, typy.
Gdzie?
A.
Ja miałem kroki tutaj.
To ty.
U mnie są kroki.
Idę. O, szalony, nie daj.
Dwie osoby. Leży. Ja pierdzielę jak?
Nie dobijesz.
Nikodem, Nikodem do mnie.
Nie dobijesz.
Jak to możliwe? Ale mnie powalił, nie?
Ja nie umiałem trafić w ogóle. Taka jest prawda.
Ja się leczę, kurde, czym mogę.
Chcesz ammo do snajpy, szalony, czy masz?
No, zawsze się przyda więcej, nie? O, dzięki.
Trochę masz, bo ale ja też potrzebuję.
Dobra, ja idę się podleczyć w tym, w strumieniu, wiecie? Jeden strumień.
Spoko. Ja, ja beczkami się podleczę, a nie mam po co. Tu masz beczki, jak chcesz.
Mhm. Nie, ja w strumieniu się podleczę, wiesz?
Poczekaj na mnie! Jestem. Jestem snajper Edek. Szalony, czekasz? Idziesz z nami?
Nie, ja idę do strumienia, powoli.
Dobra. To leć.
Tamty. Czekaj, nie ruszaj. Nie ruszaj. O, ale dostał prawie. Dostał sto szesnaście. No pod, podleć tam.
Dobra.
Poczekajcie na mnie, ja się tylko podleczę.
A, dobra, no to wracaj.
Dzięki za obsa.
Użytkownik Majlosz trzy zaczął obserwować.
Majlusz. Dobra, dawaj.
Dobra.
Dobra, em, ja leć tam, gdzie przedtem. Mówiłem. Tam. A nie, to... Nie wiem, dobra, leci gdzieś coś.
Lataj w powietrzu, to zobaczymy. Są gdzieś.
O. Ja zaznaczam po prostu, nie ma tam typów, tylko coś.
Jak, jak... O, czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
O,
Nie, nie ruszaj śmigłowcem, nie ląduj. Kurde, nie trafimy, nie?
Dobra.
Leży.
a gdzie oni?
Nice.
Jeszcze jeden jest, nie ruszaj, nie ruszaj. Aj, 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 blisko. Przeładowuję. Ładnie.
Dostał dead.
Ładnie. Dobijaj go.
No leć tam.
Teraz możesz lecieć, no.
I leć tam na dół, bo zobaczymy, gdzie reszta.
Da, przeszukamy ich, no. Wysk- wyskakujecie, ten gościu leżysz? Dobra,
Nie wiem.
Gdzie uciekł?
ja idę tamtego, ja tamtego, ja tamtego przeszukam, bo to jest dwóch innych teammateów, nie?
Eee,
Nie strzelaj do tego, ja idę go przeszukam.
nie widać nikogo. Teammate'ów. A nie, tam jest.
Czekaj, przeszukuję kolejnego. Idzie, idzie do was, no.
No, ja też widzę.
Dostał dwieście.
Dobra, ładnie. Ładnie. Reszty nie widzę.
Pewnie jest daleko. Dobra, do helikopter. Wchodzicie?
No ja wchodzę, ale ja nie, nie, te, nie prowadzę.
Ja też nie kieruję.
Ja nie lubię tym latać.
Dobra, no leć gdzieś.
Ile masz paliwa? Dużo?
Lataj no. Czekaj, leć na farmę może, na farmę.
Tam się strzelają.
Dobra.
No to leć tam.
Paliwo się kończy.
Mało paliwa jest.
Ja skaczę.
Czekaj do wody.
Nie, ja mam grappler.
Dawaj, skacz.
Ej, tu się biją, tu się biją, nie?
Pra- zawracaj na nich.
Ląduj, ląduj, ląduj gdzieś.
Na budynek.
No. Słyszę ich, no. Siadam, no.
Dobra, niech się próbuje tam.
Na dole się biją.
Odew bombami.
Leży.
No
Leży. Ładnie.
Wszyscy?
No.
O, autko.
Mamy... O, leczy...
Poczekaj, szalony.
Czekaj, ja leczenie zbieram. Jeszcze to. Dobra.
Dobra, ja patrzę, czy nikogo nie ma. Nie ma. Wiesz.
A jak chcesz jechać szalony B M W?
Nie. Nie, nie zwracam uwagi na auta, wiesz? Czym jeździć.
Dobra, nikogo nie ma.
Yeah, ja to potrafię. Maj, Majlosz, dobrze?
Jeźdź, jeźdź.
Pewnie, pewnie, pewnie będzie można zagrać. Jeszcze jeden meczek będę mógł zagrać, nie? Bo potem do dziesiątej live przeważnie.
Ja o dziesiątej muszę iść, bo mam szkołę. Na dziesiątą cztery pięć.
Ja trening. Majlosz, dodaj szalony podłoga T V. Zrespili się. Dostał!
O!
Zaobserwuję cię na Twitchu.
<laughs> Dzięki.
Ja tam lecę.
O, snajpi!
Chodź. Ja lecę, ty, ty snajp, ja lecę.
Górka! Kurde. Snajpi, no. Kurde, nie mogę snajperki wybrać.
Gdzie on?
Minigun! sto dwadzieścia sześć dostał.
dwieście.
Ładnie. Jadę tam.
Rotnik.
Rób go. Jest? Porobiony? Dobra, jeszcze jeden tu był.
Jest.
Jeszcze jeden, jeszcze.
Afryka.
Jeszcze jeden to był. I auto.
Dobra, podskoczę lekko i lecę na nich.
Co za złodziej!
Strzelają. Kurde, rusz się. No nie mogę się ślizgać, nie?
Ja, jeju, ja zleciałem
Gdzie on jest?
Nie, auto mi
w dół.
Kurde.
ukradł.
O super.
Mi ukradł też.
Mi też.
No ale złodziej.
A tam jest kolejny.
Auto jedzie.
O!
No, ten co moje, moje.
Niszczymy mu to auto.
Leży.
To jest ten moje.
Leży.
On mi ukradł właśnie.
Nice.
Tam jest następny. Kurde, przed nim strzeliłem, nie? W wodzie jest. No fuck, no musiał się nie...
Gdzie?
A, snajper jest! W domku.
Gdzie?
Weź tą broń.
Tam też.
Ale dostałem od niego, nie?
sto szesnaście tam.
sto dwadzieścia sześć. Dobra, jestem zero, panowie, nie?
sto szesnaście.
Kolejny przed nami.
Dostał tam y,
Dead.
Ładnie.
sto pięć chyba.
Ja się leczę.
Ojeju, gdzie?
Podchodzą?
Tam.
Widzę. Zrzut na nich, nie?
No i na daleko grają.
Kurde, obok trafiłem.
dwieście dostał. E, kolejny. Stamtąd.
Leży. Tamten leży.
Wszędzie są snajperzy gdzieś. Gdzie on?
Tu jest.
O Jezus, góra.
Kolejny. sto pięć.
Mam kolejnego.
I drugi dwieście.
Ładnie. Ła, ej, jeszcze jeden. Kurde. Plecy, plecy miałem. Tu, tu, tu.
sto pięć kolejne.
Biało ma?
Dobra, lecę tam.
Dobijaj, dobijaj. Ładnie. Weźcie mnie podnieście, jak możecie.
Ten minigun jest za O P.
Opa. Jak będzie apteczka, to do szalonego.
O, dzięki. No, jestem na zero. Muszę jeszcze...
Ja też potrze- ja potrzebuję dwa bigi. Albo jednego chociaż.
Ja nie mam bigów.
A minisy?
Mm, też mam.
Ja mam minisy. Masz szalony.
Leczę się, leczę się, leczę się. Mam, mam, mam duże.
O. Ile?
No już jeden, ostatni.
Przeładuję sobie wszystko.
Ale tam gdzieś jest też snajper, bo mnie stamtąd cały czas snajpił.
Skąd?
Stamtąd gdzieś. Od pleców mnie cały czas snajpił, ale ma aima za.
Nie widzę. Czekajcie, bo tu strefa się będzie domykała. A, chyba kogoś widziałem, czy mi się wydawało? Nie, to rift.
Dobra, chodźcie do strefy, a nie.
No jesteśmy w strefie. Czwarty. Wy? Dobra.
Do strefy. Tu kto chce biga, to ma.
Lecę do środka strefy. I się strzelają niedaleko.
O. Jestem na napisie. Nie ma.
Ja lecę do strefy.
O, strzelają się.
No, strzelają się. Bota mają chyba.
Tam, o. Moje auto tam jest.
Jest gościu, widziałem.
Albo moje.
Nie, tam jest ten, e, Snoop Dogga.
Powalony. Zabity.
A twoje było zniszczone.
Aha.
Kurde, przed nim. Nie mogę wyczuć snajperki. sto, sto dwadzieścia sześć.
sto szesnaście.
O, to dobrze.
Kolejne sto szesnaście.
sto dwadzieścia sześć, na, na, go, na goły jest, goły, goły. Goły wesoły. Nie chcę do rifta.
Kurde.
A, co jest? Wsiadł do auta.
O, on też ma snajper. sto szesnaście dostał.
Dobra, ja też tego,
O, a ja też.
tego drugiego. Fuck, w auto dałem.
To samo ja miałem. Wiesz co?
Zmienili, po...
Po prostu tak to zrobię.
zmienili pozycję, zmienili pozycję. Zmienili pozycję po prostu.
Czekaj, to im
Idę po helikopter.
Wybuchło.
Ukradam im helikopter.
Stop.
Mam, mam
Podchodzę.
Mam gdzieś.
Leży.
Nice.
Góra.
Jeszcze jeden. Leży, no, super.
Dead.
Jeszcze góra.
Jeszcze góra, no.
Jeszcze góra, wiem.
Kurde. Musiał się schować. Lecę na niego.
Nade mną jest, nade mną jest, nie? O, ładnie.
On się bigiem leczy już.
Przeładowuję. Osiem osób razem z nami.
Ja się le...
Cała, cała czwórka została.
Łatwo. Nie została chyba trójka i, i jeden solo.
Ja mam trzy kile. Przeładujcie sobie wszystko. Ja zjem banana albo owoc.
Najgorzej, że gór... Snajperka może być, nie?
A ja sobie zrobię skok, bo jeszcze w tej rundzie nie było.
Ej, chce ktoś minigana? To migana?
Ja mogę wziąć.
Dobra.
Dobra, mam minigana i tego, i to migana.
Dobra, dawajcie do strefy.
To też szalone? To.
Nie, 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 nie. Strzelają się.
Dobra, ostatni skok w tej rundzie. No, ale słabo.
Strzelają się przede mną.
Ja idę do szalo.
Dobra, ja do nich tam lecę.
Dobra.
Dawaj, dawaj, ja wsiądę do ciebie. No e, no nie skokiem, kurde.
A dobra, sorry. Sorry, sorry.
Ajajaj, nawet odcinka nie można zrobić, nie? Dawaj, dawaj, Nikodem, dawaj, Nikodem, no.
Dobra.
No, lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, wbijaj tam. Są, dobra, dawaj jeszcze, dawaj, podjeżdżaj.
Idę szalonemu pomóc.
Leży. Tanosik też leży. Też...
Dead.
Oj.
Kurde, chciałem go przejechać.
Przeszukajcie ich.
Przeszkuj, no. A z góry strzela.
A, a to ich nie.
Leży. Ładnie.
A kolejny?
Ha, o.
O, teraz tego trzeba.
Mi się zacina Nintendo i cały czas cisza.
Ładnie, panowie.
Tam.
Gdzie jest? Gdzie?
Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś.
Nie myślałem. Jeszcze jedno. Ja szukam.
Gdzieś. Kampi gdzieś, nie? Kampi gdzieś.
Pewnie w tamtym domku.
Jedna osoba. Może przy rzucie.
Tak! Przy zrzucie.
Tak?
Czy wy go otwarliście?
Nie.
Ja go otworzyłem.
O.
Aha, dobra.
Ja go szukam, ale wątpię.
Gdzieś się ukrywa, nie? To na pewno.
No.
Może na sadybie.
Ja o dziesiątej kończę, nie? Live'a.
E.
Witam cię, Omega.
Czyli już to jest ostatni meczek.
No niestety chyba, bo myślałem, że szybciej zagramy. Na następnym live'ie zagramy, nie? No wiadomo, że się...
Spoko.
No mówię też do widzów, którzy chcieli zagrać. Na pewno się zaczyna seryjka farminga, nie? No to też. Gdzie ten gościu? Może się wywali zaraz, nie?
Czekaj, ja będę udawał awka.
Tak, do dziesiątej, no niestety, no. Zagramy na następnym live'ie, to, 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 to nie jest problem, nie? Wbijajcie śmiało i na, i na
Ja go widzę chyba.
Gdzie?
Discorda wbijajcie, nie?
Chyba to...
Jest.
Nie, myślałem.
Ja trening zaraz mam niestety. Zrzucik jeszcze przyleciał.
Nie.
Masz go?
Gdzie jest ten gracz, co? Masakra.
Jak my przegramy...
Jak przegramy na jednego.
Na restartach? No tak.
Dobra, poszukam go.
Spoczko może być, nie?
Ej, słyszałem go!
Cześć?
Strzały.
O, są.
O, strzelał do mnie.
Jest.
Ja chcę killa.
Bomba, dawaj no.
Tak.
Win! Super.
S.
Piękny meczyk, panowie.
Pięć. Pięć.